Hmm. Chwileczkę. Dobrze. Chcę takie lody. To proste. Bierzemy miskę z lodem i na lód stawiamy drugą miskę. Potrzebuję też cukru, śmietany, no i oczywiście barwnika. Wszystko to należy ubić mikserem bezpośrednio w misce. Jak wspaniale to wychodzi. Dokładnie tak, jak chciałam. A teraz foremka. Użyję worka cukierniczego, żeby przelać lody. Ciekawe, ciekawe. A ja mam tu swój własny przepis. Jakie świeże truskawki. Pokroję je na małe kawałki. Włożę do miski i zaleję śmietaną. Teraz muszę to wymieszać trzepaczką. Oj, moja ręka gdzieś się zapodziała. Ja też mam swój własny przepis. Odciąłem górną część arbuza, a teraz moim nowym blenderem ubiję całą zawartość. Zaczynamy! O tak, ile soku! Idealnie. No a teraz muszę tylko wlać całość do szklanki i włożyć patyczek. Gotowe. Babciu, ja też skończyłem. No to włóżmy to do zamrażarki. Otwórz babci drzwiczki. Proszę bardzo, twoje też włożę. Uff. Co za amatorzy. Mój tort lodowy jest zamrożony. Teraz trzeba go udekorować. Na środku będzie miska posypki, a po bokach rożki waflowe. Pięknie. No nieźle. Ja też udekoruję mój świeżymi plasterkami truskawek. Świetnie, ale pięknie to wygląda. Paige, częstuj się. Ojej, jakie interesujące. Ten tort jest jak moje lody. Od niego zacznę. Chyba muszę użyć rożka. Mmm, jakie apetyczne. Jest też posypka. Dodam ją do rożka. Ale super. Mmm, to jest niesamowicie pyszne. A teraz spróbuję lody Bena.
Wow.
To arbuz, ale fajnie wygląda. Mmm, tylko nie mogę tego ugryźć. Dobra, nie dziś. Babciu, twoja kolej. Truskawki i lody truskawkowe. Ojej, odlot. Chcę więcej i jeszcze więcej. Uwielbiam to. Babciu, wygrywasz. Hurra! Jestem najlepsza, najlepsza.
A teraz chcę ciastka. Takie jak te. Dacie radę? Jak w ogóle robi się ciastka? Łatwizna. Zobaczysz za chwilę. Nic nie przebije ciasteczek babci. Wbijam dwa jajka do miski, dodaję mąkę, mleko i mieszam wszystko trzepaczką. Dokładnie. Dodam też oczywiście masła. O tak. Mały kawałeczek wędruje prosto do ciasta. Dodam też sporo cukru. To będzie najsmaczniejsze ciasto w historii. Wszystko, co teraz trzeba zrobić, to ulepić z tego ładne ciasteczka. W tym celu zamierzam je dobrze wyrobić. Teraz spłaszczę kawałek i zrobię ładny wzorek łyżką. Właśnie w ten sposób. A oto i nasze precle oraz em and emsy. A oczy oczywiście zrobię z czekolady. Urocza myszka, prawda? Śliczności. A czekolada jaka dobra. Babciu, twoje metody są z zeszłego wieku. Mam tu profesjonalny mikser. Sam wyrobi mi idealne ciasto w kilka sekund. A co ja mam robić? O, krem orzechowy. Spróbuję trochę. Mmm, idealnie. Dam łyżeczkę na talerzyk i udekoruję cukierkami. Proszę bardzo, co powiesz, babciu? Benno, ty jak zawsze. Nadszedł czas, abym upiekła ciasteczka. Dobrze. Otworzę piekarnik i włożę ciastka. Nastawię minutnik i będę czekać. A ja muszę zrobić więcej ciastek. O nie, krem nie chce zejść z łyżki. No dalej. Przepraszam, szefowo. Ben, zniszczyłeś moje ciasto. Co mam teraz zrobić? O, myślę, że nadszedł czas, aby wyjąć moje ciasteczka. Mmm, co za aromat. Nie mogę się doczekać, aż Paige je spróbuje. Babciu, jakie fajne ciastka. Szefowa kuchni się na mnie złości. Już nic z tym nie poradzę. Paige, spróbuj. Ojej, a co to za maś? No nie wygląda to jak ciastka. Fuj, to obrzydliwe. Nie zjem tego. Ble. Nie, nie zjem tego. Lepiej spróbuję tych zabawnych myszek. Ojej, jakie dobre! Aj, mój ząb! Co tam jest? Pierścionek babci? O nie, no to się nie nadaje. A co z Benem? Spróbujmy.
No to też nie wygląda jak ciastko. No ale dobra. No nie jest złe. Jest nawet dobre. Chcę więcej. Ben, tym razem wygrałeś. Naprawdę? Hurra! Widzicie? Wygrałem! A tym razem chcę zjeść hot doga. Właśnie takiego. Prościzna, nawet dziecko sobie z tym poradzi. Wezmę kiełbaskę i usmażę ją na patelni. Na dużym ogniu tak szybko, jak to możliwe. Dobra, czas ją odwrócić. O nie, przypaliła się! Ale nie szkodzi. Dodam oleju. Teraz na bank się nie przypali. Kładziemy kiełbaskę. O nie, gorący tłuszcz wszędzie pryska, babciu, ratuj! Przestań, Ben. Załóż pokrywkę i będzie dobrze. No, z pokrywką jest okej. Słuchaj, babci. A co to za zapach? Ben, myślę, że kiełbasa się pali. Ile dymu? Co znowu? Może potrzebuję jeszcze więcej oleju? Na pewno. O nie! Teraz jest tu pożar! Jest tylko gorzej. To bolało! Wiem, trzeba dodać wody. O nie! Jest jeszcze więcej dymu! Nie mam czym oddychać! I w co zamieniła się kiełbaska? No cóż, będę musiał taką podać. Co robić? Wiem! Zamaskuję ją keczupem. Właśnie tak. No to jest to. Babciu, widzisz? Naprawiłem to i to sam. Rzeczywiście naprawiłeś. A ja wezmę świeże warzywa. Pokroję pomidora. Sałatę. Mmm, pięknie. Włożę to wszystko do bułki. A marchewka będzie zamiast kiełbasy. To jest zdrowy hot dog. To ma być hot dog? Zaraz mój profesjonalny grill upiecze idealnego hot doga w sekundę. Gotowe. Teraz trzeba pokroić trochę czerwonej cebuli, świeżego pomidora. Właśnie tak. I trochę ogóreczków. Pokroję je w plasterki. Gotowe. Położyłam sałatę na bułkę, dodam świeże warzywka, a na wierzchu dam moją idealną kiełbaskę. Użyję musztardy i oczywiście keczupu, żeby dopełnić smaku.
No i proszę. A wisienką na torcie będzie posypka z pikantnych chipsów. Tak powinien wyglądać hot dog. Jestem pewna, że Paige to doceni. Hurra! Są i moje hot dogi! Ten wygląda jakoś dziwnie. Zacznę od niego. Fuu, tu jest pełno keczupu i coś przypalonego. Do bani. A co my tu mamy? Próbuję, tylko gdzie jest kiełbaska? Hot dog zrobiony z samych warzyw nie jest dla mnie. Ten wygląda dobrze. Mmm, jaki apetyczny. Ojej, jest naprawdę dobry. Ten wygrywa. Wygrałam? Jakby ktokolwiek w to wątpił. Co chcę zjeść? Wiem, chcę gofry. Pyszne domowe gofry z kremem i truskawkami. Babcia jest gotowa do mieszania ciasta. Zwykłe domowe gofry? Nie ma problemu. Mmm, pyszne. Co jest? Przecież to wyzwanie kulinarne. Ale musimy nakarmić Emmę, a nie ciebie, Suzy. Moja kochana Emma prosi o gofry, a babcia zaraz je zrobi. Wsypię mąkę, rozbiję jajka, dodam masła i więcej cukru. No i oczywiście świeżutkie mleczko. Teraz użyję trzepaczki, aby to wszystko wymieszać. Trzeba to zrobić dokładnie, żeby nie było grudek. Co tak patrzysz, Rose? Twoje ciasto jest zbyt gęste. Moje ma idealną konsystencję. Z łatwością można je przelać do miseczek. Do każdej dodam kroplę barwnika spożywczego i zamieszam. Ciasto będzie różnokolorowe, więc zrobię gofry w kolorach tęczy. To będą najlepsze gofry na świecie. Jeszcze zobaczymy. Ojej, one już zrobiły ciasto. A co ze mną? Wiem, zrobię ciasto z Nutelli. Mąkę i mleko dodam bezpośrednio do słoika i zamieszam czekoladowe ciasto. Proszę bardzo, gotowe. Teraz można to wlać do gofrownicy. Wyjdzie ładny brązowy gofr. Trzeba tylko poczekać. Ojej, co tam robi szefowa kuchni? Wymyśliła coś ciekawego. Kolorowe ciasto wlewam warstwowo do gofrownicy. Ostrożnie, żeby nie mieszać kolorów. I proszę, tęczowe gofry w kształcie serc. Piękne i pyszne. W każdym daniu bardzo ważny jest sposób podania. Kolorowe gofry nabijam na szpikulec, a ich końcówki zanurzam w czekoladzie. Następnie w kolorowych posypkach. Układam je ładnie na talerzu i voila! Wielkie mi rzeczy. Może babcia nie zrobiła takich ładnych gofrów, ale babcia wie, co do nich dodać. Koniecznie trzeba skropić gofry syropem klonowym, a następnie sosem czekoladowym. Na wierzchu posypiemy cukrem pudrem i dodamy truskawki. Proszę bardzo. Gotowe. Moje wciąż są lepsze.
Ojej, rzeczywiście, czym udekorować gofry? Wymyśliłam! Ozdobię je skittlesami. Dzięki temu będą kolorowe i pyszne. W porządku, można próbować. Hmm, od czego powinnam zacząć? Najpierw spróbuję te gofry. Wyglądają naprawdę smakowicie. W dodatku są z truskawkami, tak jak chciałam. O tak, po prostu rozpływają się w ustach. Palce lizać. Które następne? Te tęczowe serduszka wyglądają niesamowicie. Nigdy wcześniej nie widziałam takich gofrów. Spróbuję i zjem dwa naraz. Podoba mi się, są bardzo pyszne. Ojej, ten gofr jest taki niezwykły. Trochę ciężko go ugryźć, ale smakuje wyśmienicie. Co wybrać? Tak trudno się zdecydować. Chyba zjem je wszystkie. Pyszności! Emma, czy smakowały ci moje gofry? Babciu, wszystko mi smakowało. Chyba za dużo zjadłam. Pomocy! Przekarmiliśmy ją. No cóż, gratulacje dla wszystkich uczestniczek. W tej rundzie jest remis. Teraz chcę... Chcę kakao z piankami marshmallow. Ej, obudźcie się! Kakao? Okej, siostrzyczko. Kakao? To nic trudnego. Ja też uwielbiam kakao. Ej, babciu, obudź się! Yy, ja wszystkich nakarmię. Dzień dobry, babciu, wstawaj i gotuj. A co? Moja wnuczka chce kakao? Babcia za chwilę je zrobi. Zaczynam od mleka. A teraz bierzemy trochę nutelli. Ale najpierw babcia sama spróbuje. Pyszna. Nabieram więcej kremu i dodaję do ciepłego mleka. Teraz trzeba to dobrze wymieszać. Gotuje się. Czy czujecie ten piękny aromat? Jak ładnie pachnie. Ja też tak zrobię. Wezmę mleko. Tylko z jakiegoś powodu nie chce się otworzyć. No dalej! Ojej, jestem cała mokra. Najważniejsze, że jest jeszcze mleko. Wyleję to, co zostało. I dodam czekoladowych batoników. Ułożę je w rzędach. Właśnie w ten sposób. Och, ty mała czekoladko, myślałaś, że uda ci się ode mnie uciec? Nie ma mowy. Też się ugotuję. A teraz trzeba wszystko docisnąć. Suzy, co to? A, dobra. Ja zrobię wyjątkowy deser. Czekoladową bombę. Sos wlewam do półkolistych foremek. Następnie łyżką rozsmarowuję go równomiernie po bokach.
Właśnie w ten sposób. Zostawiam do ostygnięcia, a po chwili wyjmuję gotowe półkule. Pozostaje tylko wypełnić je nadzieniem i skleić ze sobą. Jako nadzienie użyję kakao w proszku. Do każdej połówki wsypię łyżeczkę. Następnie biorę garść marshmallow i układam je na wierzchu, prosto na kakao. Wystarczy przykryć drugą połówką i bombki z niespodzianką gotowe. A na koniec poleję sosem czekoladowym. Posypię też kokosem. Rewelacja. Gotowe. Należy je podawać ze szklanką ciepłego mleka. Kolejne kulinarne arcydzieło. Co ty tam wydziwiasz wielkimi rzeczy? Babci wyszło równie dobre. Naleję kakao do kubka, na wierzchu ułożę pianki marshmallow. Roztopią się od gorącego kakao. Mmm, co za aromat! I oczywiście dodam czekoladowe ciasteczka Oreo. Przecież moja wnuczka uwielbia pić kakao z czekoladowymi ciasteczkami. Pomocy! Pożar! Uff, ugasiłam. To nowy przepis, dopiero go wymyśliłam. Wszystko gotowe, można próbować. Ojej, Suzy, nie można pozwolić jej zbliżać się do kuchenki. Hurra, w końcu można próbować. Co to jest? Pachnie, jakby coś się spaliło. Ale spróbuję. Fuj, smakuje okropnie. Trzeba to wyrzucić. Co teraz spróbować? O, moje ulubione Oreo. Babcia wie, że lubię pić kakao z ciasteczkami Oreo. Można namoczyć herbatniki w kakao. Wtedy robią się miękkie i rozpływają się w ustach. Mmm, pyszne. Kakao też smakuje cudownie. Babciu, zrobiłaś je tak, jak lubię. Ojej, co to za dziwna czekoladowa kulka? Nie próbowałam jeszcze czegoś takiego. Chyba powinnam zalać ją mlekiem. Ojej, topi się! A w środku są pianki marshmallow. Wow! Spróbuję. To jest naprawdę dobre. Uwielbiam to. Wybieram ten napój.
To ja go zrobiłam. Wygrałam. To było oczywiste. I co z tego? Co za zarozumiała dziewczyna. Ach, moja droga wnuczko. Teraz mam ochotę zjeść frytki z McDonalda. Wiem, jak je zrobić. To nie jest takie trudne. Co? To bardzo niezdrowe danie. Lepiej jeść marchewki. Zrobię zdrowe paluszki marchewkowe dla mojej wnuczki. Marchewkę kroję w cienkie słupki. Właśnie tak. Nie da się ich odróżnić od frytek. Ale paluszki marchewkowe są o wiele zdrowsze. Masz, Suzy, zjedz trochę. Nie chcę. Sama jedz swoją marchewkę. Jak chcesz. Bardzo mi się podoba. Coś te ziemniaki nie przypominają mi frytek. Jak je przygotować? Spróbuję je najpierw obrać. Okej, odkroję skórkę z każdej strony. Teraz wezmę krajelnicę do ziemniaków. Dzięki niej mogę je pokroić na równe kawałki. Proszę bardzo. Jak fajnie mi to wyszło. A teraz trzeba to usmażyć. Do zrobienia frytek potrzeba będzie sporo oleju. Wlewamy i ustawiamy maksymalny ogień. Ojej! Olej się pali! Pomocy! Czemu tak krzyczysz, Suzy? Co ona tu gotuje? Olej się nawet nie nagrzał. Czemu ona robi takie zamieszanie? Babciu, nie oparzyłaś się? Zaraz tu będzie się palić. Suzy, zmniejsz ogień. Trzeba cię wszystkiego uczyć. A ja zrobię niezwykłe ziemniaczki i podam je na szpikulcach. Nawet najzwyklejsze danie może być wykwintne dzięki nietypowemu serwowaniu. Wyszło idealnie. A teraz nabijam ziemniaczane spiralki na szpikulce. Super. Bardzo się boję. Wrzucę ziemniaki. A, babciu, ratuj! Suzy, nie martw się. Zjedz lepiej marchewkę. Nie ma mowy. W porządku, babcia sama zje. Ciekawe, czy się usmażyły. Chyba tak. Super, udało mi się. Wrzucam wszystko do paczki i dodaję ketchup. Emma na pewno to pokocha. Ach, ta młodzież! Powinnaś jeść moje marchewkowe fryteczki. To same witaminy, pyszne i zdrowe. Hmm, wydaje mi się, że olej jest już gorący. Można smażyć frytki.
Podam je z wykwintnym francuskim sosem truflowym. Wszystko gotowe. Emma, możesz próbować. Od czego zacząć? Wow, jakie niezwykłe ziemniaki! Nigdy wcześniej takich nie próbowałam. Dodam do nich sos. Wygląda pysznie. Takie chrupiące i soczyste. To jest naprawdę dobre. Uwielbiam te ziemniaki. A co to jest? Ma dziwny pomarańczowy kolor. Wygląda jak frytki, ale smakuje? Ble, jak marchewka. Fu, nienawidzę marchewek. Nie będę tego jadła. Ojej, czy ktoś przyniósł frytki z McDonalda? Frytki i ketchup to idealne połączenie. Dodam trochę bezpośrednio do paczki i wymieszam. Mogę próbować. Pyszne. Właśnie to, czego chciałam. Wybieram je. Hurra, to są moje frytki! Wygrałam! Brawo ja! Załatwiłam